Mordeczki, witam was bardzo z tej strony DeXoOfficial. Będziemy dzisiaj e, poradnik robić z O B S-a. Jak sami widzicie, mam go po tej, po tej stronie. O, tak, po tej stronie. Jeśli będą wam się podobać poradniki z jakichś gier, e, nie wiem, D B D, czy tam jakiś inny gierek, zostawcie oczywiście łapeczkę, napiszcie w komentarzu, jaką mam grę ocenić, jakiś poradnik o tej grze powiedzieć i tak dalej. A ja przypnę ci serduszko. Więc tak, wchodzimy w ustawienia. Nie wiem, czy będziecie widzieć. Jak nie będziecie widzieć, to po prostu zrobimy to na takiej zasadzie, że kamerkę dam tu i wezmę sobie to powiększę, tak. O. I kamerkę zmniejszymy. Ok. Zróbmy to tak. Nie wiem, czy się nie będzie narzucać to. Jezu, ja muszę to powyłączać. Licznik subów. Kurde, gdzie to jest? Dobra, walić to. Dobra, jak macie O B S a, wchodzicie w ustawienia, tak. Tak jak podstawowa wersja, jak zwykle. Dobra, i mamy O B S a, tak. Macie główny ten, wszystko jest ok, możecie sobie ustawić na czarny. Jak chcecie motyw, ja mam na czarny. Klucz streamowania to musicie wejść w ten link tutaj i was wyślę na YouTube'a. Wtedy wam się pokaże tam klucz licencji. Więc tak. E, macie encoder. Macie encoder prosty, ustawiacie go na wersję, jaką macie, na przykład Intela, A M D. Ja mam na przykład A M D, więc ja mam na A M D. Zaawansowane w tryb wej-, wyjścia wchodzicie. Macie streaming. Ja mam ustawienie pod kartę graficzną H dwieście sześćdziesiąt cztery na A V C encoder A M D. To jest pod kartę graficzną. Nie wykorzystuje procesora. I wymuś skalowanie, renderowanie wielu, wielu serwisów, to znaczy, że on sam dobiera twój, e, powiedzieć, obraz pod dany stream, tak? Profile ja nie ustawiam. Nie wiem, ja tego zbytnio nie ustawiałem. Ustawienie jakości zrównoważone, bo macie szybki, to jak jest szybki, to jest bardzo taki rozmazany ekran i tak dalej. Zrównoważony to jest taki między lepszą jakością, ale też żeby nie przeciążać komputera, tak? I macie jakość bardzo dobrą, że jakość tutaj, nie? E, Metoda kontroli przepływności to C B R, to jest najlepsza, nawet tu macie napisane, co opisuje. E, Stała przepływność C B R utrzymuje stały bitrate, wykorzystując dane nadmierne, zalecane do streamowania, więc bardzo op-, opłacalne to jest, więc polecam. Tego nie wyłączamy, to możemy zost-, to zostawiamy włączone, bo to jest, y, opóźnienie klatek na sekundę na live, żeby po prostu live się tak nie zacinał i tak dalej. Przepływność docelowa. Z tym jest przeróżnie, zależy to od waszego internetu. Na przykład jak macie, nie wiem, dwadzieścia, na przykład musicie wejść na test, na testet, y, internetu i tam musicie zobaczyć, ile macie internetu. Na przykład jak macie dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, to ustawcie sobie na pięć, y, pięć tysięcy. Jeśli macie na przykład dziesięć megabajtów internetu, dziesięć po prostu M B, to po prostu sobie zmieńcie na, nie wiem, na trzy, dwa, coś takiego, na trzy i pół najlepiej. Takie docelowe to jest, nie? Ja na przykład na sześć, sześć, dwie, sześć tysięcy dwieście, bo po prostu mam po prostu dobry internet i po prostu mogę to robić, tak? Dobra, nagrywanie to macie typ standardowy, tak, M, M K V. Ja mam nagrywanie, bo po prostu mi na jedynie na tym odbiera. Na M P trzy i na M P cztery to tam ja tego nie używam. No i tu znowu encoder. Jak chcecie pod kartę graficzną, musi być zawsze H dwieście sześćdziesiąt pięć albo H dwieście sześćdziesiąt cztery. Bo jak jest na przykład tam jeszcze jeden jest, to tamten jest pod procesor, więc ja nie wiem, jak chcecie, jak macie bardzo dobry procesor, możecie pod procesor. Ja wolę pod kartę graficzną, bo mi się tak szybko nie zniszczy. I tak samo robicie w nagrywaniu. Ustawiacie jakość, żeby ładnie wszystko było widać, metoda kontroli przepływności. Chyba że macie słabszy komputer, to ustawiacie na zrównoważone. Cała metoda kontroli przepływności C B R. To znowu to samo ustawiacie, tak jak na streamowaniu. To wyłączone, ustawiacie przepływ docelowy. Yy, na takiej zasadzie, że po prostu jak macie na przykład odcinek, żeby wam nie lagował, żeby nie było żadnych takich, e, rozmazań i tak dalej, ustawcie to na takiej zasadzie od pięciu tysięcy do dziesięciu tysięcy. Ja mam na dziewięć tysięcy ustawione i po prostu tak już zostawiłem. Tu już nic więcej nie zmieniałem. Dźwięk, o, dźwięk też jest ważny. Ścieżka jeden ustawiacie na sto dwadzieścia osiem, jak chcecie, to wtedy będzie lepiej słychać, e, was, jak i ludzi, którzy z wami grają. Też będzie słychać ich bardzo dobrze, tylko że musicie ustawiać to w O B S-ie, tak jak ja mam tutaj na przykład poustawiane urządzenia audio na minus, y, dwadzieścia trzy przecinek sześć decybela, a mikrofon na trzy, trzy osiem, ale to chyba i tak za dużo będzie. Y, nagrywanie powtórek ja nie mam włączone, to trochę przyciszę, żebyście mieli, nie zabili mnie potem w odcinku, że bardzo dziwnie mnie słychać, że za głośno. Dobra, przechodzimy do dźwięku. Ja mam ustawione na czterdzieści cztery przecinek jeden, y, ogólnie częstotliwość próbek i na stereo mam ustawione, bo po prostu mi to tak pasuje, ale możecie sobie zmienić na przykład na siedem jeden, ale włączy się, o widzicie, przestrzenny dźwięk. Dlatego ja tego nie włączam. No ja mam tutaj wyjście audio, takie rzeczy, to są mierniki. No i tak teraz to, obraz. Obraz jest bardzo ważną też rzeczą. Rozdzielczość bazowa to jest na takiej zasadzie, że macie swój ekran, monitor. Nie wiem, niektórzy mają na przykład ustawioną rozdzielczość na tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt i rozdzielczość wynikowa na tysiąc dwieście na siedemset dwadzieścia.
Nie wiem, dlaczego tak mają ustawione, ale to jest siedemset dwadzieścia p. Jeśli chcecie <clears throat> nagrywać odcinek pod, jak chcecie nagrywać odcinek po prostu pod um, osiemdziesiąt, <clears throat> tysiąc osiemdziesiąt p Full H D, to musicie mieć ustawione tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt. Aha, mi się to pokazało. Filtr skalujący Lanczos to jest najlepsza próbka ogólnie skalowania, ale jest jeszcze na przykład szesnaście próbek, jeszcze tam jakaś zwykła. Jeśli to są na słabsze komputery, ale jeśli macie bardzo dobry komputer, to polecam Lanchosa włączyć. I filtrowanie F P S-ów. F P S-y są zależne od tego, jaki, jaki, jaki macie komputer, jaki macie procesor. Jeśli na przykład na live'ie albo na odcinku zobaczycie, yy, czasem możecie popróbować po prostu nagrać odcinek i zobaczycie, jak wam to wszystko idzie. Sami widzicie, ja mam włączone na sześćdziesięciu F P S-ach i mam ile? Mam sześćdziesiąt F P S-ów i trzy, sześć, coś tam, tak? Więc naprawdę powiem wam, że możecie sobie trzydzieści ustawić, czterdzieści, pięćdziesiąt, to zależne jest od waszego komputera, jaki macie. No i w skrótach to tam sobie wszystko sami ustawiacie. I główny priorytet procesorów ja mam powyżej normy, ze względu na to, że po prostu mam sobie ustawiony obraz. Przestrzeń kolorów siedemset dziewięć, zakres kolorów pełny, format koloru w Nvidia dwanaście. Jak macie na przykład Nvidia jedenaście, to możecie też ustawić. I Direct jedenaście. Ja mam ustawione. Niektórzy mają dziewiątkę, dziesiątkę, a ja mam jedenastkę. Więc <clears throat> to jest praktycznie krótki odcinek na temat tego, jak ustawić O B S-a. Tu wiele naprawdę rzeczy nie trzeba robić. Oj, chyba coś zapisałem źle. Tu nic szczególnego nie ma co robić. Po prostu wejść, odpalić, a reszta się sama zrobi, tak? No dobra. Tyle, z, tyle praktycznie z robienia O B S-a, ustawień. Jeśli chcecie konkursiki, jeśli chcecie cokolwiek, macie pod moim, moją kamerką, yy, w opisie macie link do Tip Donation, gdzie możecie wysyłać donaty, nawet złotówka się liczy. Po czym gdzie będę robił konkursy dla was, <clears throat> a nie dla siebie po prostu. Po prostu jestem już taki, że wolę to zrobić dla was niż dla siebie. Więc to tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym odcinku, mordeczki. Więc trzymajcie się i do zobaczenia. Piona.